Cześć! Czy w marcu poprawi się Twoja relacja romantyczna? Czy w Twoim związku będzie lepiej? Już w tym momencie bardzo gorąco i serdecznie zapraszam Ciebie na to tarotowe czytanie. Pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia, a ja dla Ciebie położę moje karty i sprawdzę, czy Twoja relacja romantyczna, Twój związek, czy wszystko będzie w porządku właśnie w marcu bieżącego roku. Karty dla Ciebie. A więc tak, Tarot mówi o tym już w tych pierwszych kartach, że zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Dlaczego? Dlatego, że w koronie układu pojawiła się energia dwójki kielichów. Tarotowa karta dwójki kielichów jest to właśnie karta miłości. To jest właśnie karta miłości. I sami zobaczcie, jak Tarot pięknie, pięknie odpowiada wprost na zadane pytanie. Nawet nie trzeba się za dużo tutaj główkować, <laughs> nie trzeba się za długo zastanawiać, bo no, karty pięknie odpowiadają. Zresztą to jest taka miłość wzajemna moja i moich kart. No i sprawdzam teraz dalej. No tak, trzy kielichy, dwa kielichy. Tak, ja uważam, że tak. Zdecydowanie uważam, że jeśli chodzi o sytuację romantyczną, twoją sytuację romantyczną, bez względu na to, co w tym momencie jest, w jakiej w tej chwili jesteś życiowej sytuacji, to Tarot mówi o zdecydowanej poprawie właśnie w tym obszarze, pomimo tego, że nie jest to taka poprawa na zasadzie okej, to my zapominamy o wszystkim, już po prostu nie będziemy patrzeć w przeszłość, bo to jest trochę tak, że marzec jest taką energią, przynajmniej tak tutaj karty pokazują, że w twoim związku trzeba będzie no jakby oczyścić twoją relację romantyczną. Także to nie jest tylko tak, że przez te 30 dni, 31 dni będziesz osobą tylko i wyłącznie patrzącą, czy będziecie osobami sobie tylko patrzącymi w oczkami i będziecie sobie jeść z dzióbków. Tak nie jest, dlatego że Tarot mówi o tym, że trzeba będzie coś naprawić, że trzeba będzie uzdrowić jakieś obszary związane z twoją właśnie relacją. Ale ta poprawa, bardzo mocno karty pokazują, że będzie. Także to nie jest tak, że tutaj jest tylko miód i nie ma niczego ponadto, nie ma nic poza tym, bo Tarot bardzo mocno mówi o tym, żeby mógł być ten miód, to trzeba no, coś zrobić w tym związku. Karty mówią o naprawie związku, karty mówią o tym, że trzeba będzie poszukać jakichś rozwiązań, to zwłaszcza dla tych osób, które no, zmagają się z jakimiś problemami życiowymi właśnie w związku. Natomiast bez dwóch zdań, osoby, które chcą poprawić swój związek, w tym miesiącu macie zielone światło od losu, gwiazd, przeznaczenia do tego właśnie, żeby to zrobić. Ja chcę Ci bardzo to mocno i dosadnie powiedzieć, że oczywiście to jest w Twoich łapkach, to jest w Twoich rękach. Tak? To tylko będzie zależało od Twojej determinacji, od tego, jak Ty sobie to będziesz chciał poukładać, jak Ty sobie będziesz chciała to poukładać. Natomiast na pewno karty mówią o tym, że jest w kartach coś takiego jak wyjście z problemu, wyjście z jakiegoś ograniczenia, może z osaczenia. Ja też uważam, że na pewne rzeczy patrzysz zbyt emocjonalnie. Zresztą sam jestem osobą bardzo emocjonalną, więc <laughs> wiem, o czym mówię, ale chodzi o to, że na pewne rzeczy trzeba popatrzeć po prostu trochę pragmatycznie, bardziej pragmatycznie, bardziej racjonalnie i w momencie, kiedy, no, nie namawiam cię do tego, żebyś wyłączył emocje, żebyś wyłączyła emocje, ale na sprawy związane ze związkiem też należy popatrzeć od innej strony, z innej perspektywy. I karty mówią, że w momencie, kiedy tak zrobisz i otworzysz się na kontakt, otworzysz się nie tylko na swoją rację, nie tylko na swoją prawdę, ale jeśli będziesz chciał ratować związek, jeśli będziesz chciała ratować związek albo poprawić po prostu ten związek, to trzeba też przyjąć optykę patrzenia twojej partnerki, twojego partnera, prawda? Żeby to nie było tylko tak, bo ja mam rację, bo ja to wiem, bo coś tam, coś tam, coś tam i emocje grają pierwsze skrzypce, tylko troszkę bardziej pragmatycznie. Proszę, żebyś podszedł, żebyś podeszła do tematu uczuć, związków, relacji właśnie w tym miesiącu. Tarot mówi o tym, że sobie poradzisz, że będzie ok, natomiast jest w kartach pokazane wyjście, tak? Czyli to nie jest tylko tak, że ok, to my się pogodzimy i już jest wszystko na różowo. To oznacza, że my musimy pogadać. Ale pogadać nie tylko o motylkach, nie tylko o tym, co będziemy robić za miesiąc i gdzie lecimy sobie za miesiąc, tylko to jest takie wrócenie do podstawy twojego związku. Na czym jest zbudowany twój związek? Czy on jest zbudowany na prawdzie? Czy on jest zbudowany na szacunku? Czy twój związek jest zbudowany na miłości, na pewnej wzajemności, prawda? Jakby my sięgamy tutaj tego fundamentu, tego rdzenia, tego właśnie korzenia twojego związku. I tutaj właśnie w tych fundamentach trzeba będzie coś zrobić, coś nazwać, jakoś to nazwać, oczyścić. Tak karty mówią, ale będzie naprawdę okej. Moi kochani, bardzo wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ogromnie było mi miło się z wami dzisiaj spotkać, zobaczyć i pogadać. Daj znać w komentarzu, co sądzisz i co uważasz na temat tego czytania. Czy to, co powiedziałem, jest prawdą? Czy już coś się dzieje takiego w twoim życiu? Bo czas będzie nie do końca spokojny. Marzec nie będzie spokojnym miesiącem, jeśli chodzi o relacje romantyczne. Raczej tutaj uważam, że wręcz na odwrót będzie trzeba szukać tej właściwej dla siebie drogi życia. No ale to pytam ciebie, jak to jest w twoim przypadku. Kochani, bardzo wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że widzimy się już jutro w kolejnym tarotowym czytaniu, a za dzisiaj pięknie dziękuję i wspaniałego dnia tobie życzę. Pa, pa!